Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Czy toń spokojna, czy huczą fale, gdy Ty swe dzieci w swej opiece masz?
Gotować wam miejsce. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę. Bezradność człowieka, który nie wie, co będzie za chwilę, co będzie jutro, co za rok, co po śmierci. I słowa Jezusa padają jak jasny promień światła. Słowa pewne, wyraziste, jednoznaczne, prawdziwe. Ja jestem droga i prawda i życie. Ja jestem. Pamiętasz, że tak powiedział Bóg z krzaka logicznych i spójnych odpowiedzi. To ta prawda o Jezusie Chrystusie, o Mesjaszu, Synu Bożym, który stał się Synem Człowieczym, staje się oczywista, dominująca, jak konstytucja wszystkich ludzkich myśli i spraw. Ci, którzy teraz pielgrzymujemy przez czas w tym pokoleniu, i ci, którzy przyjdą po nas, jesteśmy jak jedna rodzina ludzka. I dlatego prosząc o życie wieczne dla tych, co nie powrócili z mórz i oceanów, z tej wielkiej mogiły, która łączy kontynenty, narody, ludy i języki i jest wspólną mogiłą, jak zaczątek wielkiej rodziny ludzkiej, która się w Bogu odnajduje i z Boga czerpie moc i życie. My teraz już się tego uczmy. Powtarzamy modlitwę za nich, a jednocześnie każda z tych modlitw umacnia i uświęca nas. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I dusze wszystkich wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Stajemy dziś do uroczystego morskiego apelu nad brzegiem Morza Bałtyckiego w Świnoujściu, aby złożyć hołd tym wszystkim, którzy zaginęli i oddali swe życie na morzu. Dzisiejsza podniosła uroczystość skłania nas do zadumy nad upływem czasu. Jest okazją do podsumowania wielkiego wysiłku polskiego marynarza w walkach o odzyskanie niepodległości. Marynarze polskiej floty wojennej i handlowej, jednostek pasażerskich i pomocniczych, rybacy, piloci, pracownicy administracji i szkolnictwa morskiego. Stańcie wy, którzy odeszliście na wieczną wachtę, broniąc polskości Bałtyku i niepodległości z jednostek zaginionych w działaniach wojennych II wojny światowej. ORP Nurek, ORP Mazur, ORP Mewa, ORP Gryf, ORP Wicher, ORP Czapla, ORP Jaskółka, ORP Grom, ORP Orzeł, ORP Jastrząb, ORP Kujawiak, ORP Orkan, ORP Dragon, MS Gdańsk, MS Gdynia, MS Piłsudski, MS Kościuszko, MS Chrobry, MS Rozewie, SS Zbaraż, SS Cieszyn, SS Częstochowa, SS Warszawa, SS Wigry, SS Paderewski, SS Zagłoba, SS Puck, SS Lwów, SS Modlin, SS Chorzów.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
Wzywam was, którzy zginęli śmiercią marynarza, odbudowując morskie tradycje niepodległego narodu. Stańcie wy z jednostek przedwojennej Polski. ORP Garland, MS Roztocze, MS Gdynia,
Prośmy Wszechmogącego Boga za wszystkich, których zabrało nam morze. Módlmy się za naszych braci i siostry, rybaków, marynarzy, ofiary katastrof morskich, tych, których ciało zabrały fale, aby
Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Przedwieczny Ojcze, Wszechmogący i miłosierny, który Syna swojego dałeś, aby nam przypomniał odwieczne Twoje drogi i nauczył nas Twojej miłości i obdarował nas na nowo życiem w zmartwychwstaniu swoim. Prosimy, racz przyjąć i pobłogosławić to światło, które tutaj zapalając, prosimy, by płonęło jako znak naszej wiary w życie wieczne w zmartwychwstałym Synu Twoim. Pobłogosław kwiaty i wieńce przygotowane jako znak naszej miłości. W Jezusie Chrystusie umęczonym, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym i w Duchu Świętym miłość ta żyje w sercach ludzi na pokolenie. I pobłogosław tę wspólnotę serc trwających w modlitwie, pamięci, w wierze i w nadziei. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
A światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.